Wow! <laughs> Wietrzymy magazyny!
Wpisując kod rabatowy o nazwie POŚWIĘTACH podczas składania zamówienia otrzymasz 10% rabatu na
Mata Performance. Bestseller, którego idealne połączenie przyczepności i stabilności zachwyci jogina na każdym poziomie praktyki. Mata Say Yoga Cork. Duet naturalnego kauczuku i korka zapewnia niezrównaną antypoślizgowość. Do tego wzór wspomagający odpowiednie ułożenie ciała i możesz zaczynać praktykę. Książka Drzewo Jogi. Jeśli szukasz inspirujących treści w temacie jogi, to ta książka, której autorem jest wybitny mistrz Iyengar, jest naszym bestsellerem.
Zestaw do akupresury Vitaleko.
Akupresura to świetny sposób, aby łagodzić bóle ciała i pobudzić się energetycznie. Wybierz ten zestaw i ciesz się pełnią odprężenia. Skorzystaj z naszej promocji tylko w sklepie online Yoga Bazar.